Jaki to był dla pani tydzień?
Po prostu koszmarny. Pełen nerwów, zmęczenia, takiego psychicznego głównie wykończenia. I wielkiej niewiadomej, tak? Co dalej?
Choć trudno w to uwierzyć, do tego domu przy ulicy Mostowej w Szczecinie pani Urszula i jej rodzina miała się wprowadzić już w sierpniu. W ubiegły wtorek kobieta odebrała dramatyczny telefon, że konstrukcja jej domu runęła. Jak to się mogło stać? Sprawa do dzisiaj jest wyjaśniana. Niemniej jednak, jak widać, dom do zamieszkania się na pewno nie nadaje. Pamięta pani ten telefon, który pani odebrała odnośnie tego, co tutaj się wydarzyło na pani nieruchomości?
Tak, to był wtorkowy poranek. Zadzwonił Łukasz z informacją, że muszę przyjechać, ponieważ nie mamy ściany frontowej w domu. Przyznam, że pierwszą moją reakcją było niemożliwe. To jest niemożliwe, pewnie jest jakieś pęknięcie, pewnie coś, pewnie wyolbrzymia. No ale jak przyjechałam właściwie natychmiast, no to popłakałam się po prostu, tak? Bo tego widoku no totalnie się nie spodziewałam, tego co zobaczyłam.
Dzisiaj pani dom jest już zabezpieczony. Widzimy, że to zabezpieczenie jest po to, żeby na przykład taka sytuacja pogodowa jak dzisiaj nie spowodowała jeszcze większej ilości strat, ale tak naprawdę w pierwszy dzień, kiedy ktoś by się tutaj pojawił, to widziałby pierwsze piętro i parter pani domu, idąc sobie tutaj ulicą.
Dokładnie tak. Tutaj totalnie nie ma ściany. Widać wszystko na przestrzał. Meble, kuchnię. Było w nim dosłownie wszystko, łącznie z garnkami, talerzami.
Jak pani wytłumaczono to, co się tutaj wydarzyło?
Podawane jest kilka przyczyn, ale na ten temat czekamy ostatecznie, aż inspekcja budowlana i konstruktorzy budowlani się wypowiedzą. To jest stary dom, poniemiecki dom i to już był jedna z ostatnich prac, jakie trzeba było wykonać.
Ile trwał remont? Co państwo tutaj już zrobiliście i kiedy planowaliście się tutaj wprowadzić? Bo rozumiem, że do tego momentu tragicznego doszło nieco ponad tydzień temu, czyli mniej więcej w połowie lipca.
Dosłownie we wtorek, czyli tydzień temu. Od stycznia trwał remont. No jak to w starym domu, wszystko, instalacje elektryczna, wodna, gładzie, podłogi, po prostu wszystko, co trzeba zrobić w takim domu, zostało zrobione. Plan przeprowadzki był na przyszły tydzień.
Czy coś zwiastowało wcześniej, jeżeli chodzi o kwestie budowlane, dokumentacyjne, logistyczne, że ten dom może być w jakiś sposób osiadający albo niestabilny? Czy państwo po prostu byliście w pełni optymizmu, że wszystko jest w porządku i że tak naprawdę nie ma żadnego zagrożenia?
Nic się w środku nie działo takiego, co by mogło nas niepokoić. Wszystkie, nie wiem, tynki były niepopękane, nie wiem, jakie mogły być objawy takich sytuacji.
Wróćmy jeszcze do tego dnia, do ubiegłego wtorku. Dociera pani tutaj na miejsce, widzi pani to, co my teraz widzimy zabezpieczonego. Jakie myśli pani przychodzą do głowy jako do osoby, która miała się w sierpniu tutaj wprowadzić?
Że to jest koniec świata po prostu. Że co dalej, jak dalej, za co dalej, w ogóle co powinniśmy w tej sytuacji zrobić. Też nie mieliśmy zielonego pojęcia, co się robi w takiej sytuacji, tak? Bo nigdy w takiej sytuacji nie byliśmy. I tutaj z pomocą przyszli przyjaciele, którzy po prostu nas pokierowali, więc byłam tu może 15 minut i pojechałam do inspekcji budowlanej zgłosić po prostu tą katastrofę budowlaną.
Miejsce zostało zabezpieczone. Jaki macie państwo teraz plan na dalsze działanie w kontekście tego, że no, mieliście się tutaj wprowadzić, państwo mieliście konkretne plany wobec tego miejsca. No, nie da się wykreślić z życia budowy, która właściwie się kończy.
Dalszym planem jest zabezpieczenie tego przede wszystkim przed zimą, w taki sposób, żeby te warunki pogodowe, czy nawet dzisiejszy już deszcz, wiatr po prostu nie dokonały większych zniszczeń. To jest podstawa przede wszystkim. Żeby to zrobić, musimy mieć wytyczne, według czego mamy postępować, projekt, pozwolenia, no i ekipę budowlaną, która się tego podejmie.
Pani zajmuje się zwierzętami na co dzień, pomaganiem psom potrzebującym, psom skazanym na bezdomność. Rozumiem więc, że to nie jest miejsce tylko i wyłącznie dla pani rodziny.
No nie, cały zakup był planowany właśnie pod kątem tej działalności i mojej pasji, którą prowadzę, którą są po prostu psy, tak? W tym domu miały znaleźć schronienie psy bezdomne, które obecnie dwa u mnie mieszkają, tak? Z czasem pewnie więcej, które po prostu są u mnie na domu tymczasowym. Ja prowadzę hotel dla psów, tak? Hotel dla psów właścicielskich, plus dom tymczasowy, fundacyjny dla psów bezdomnych. Od wielu lat współpracuję z fundacją, która ratuje psy. I mój w tym udział polega na tym, że ja jadę po takiego psa do schroniska, zabieram go do siebie i teraz w zależności od tego, czy pies rokuje na adopcję, tak, to szukamy mu domu, który będzie domem, nazwijmy to, idealnym dla niego, a on idealnym psem dla tego domu. A w momencie, kiedy psiak nie rokuje na adopcję lub jest bardzo starym psem, któremu już też nie chcemy zmieniać miejsca, w którym się już odnalazł, to po prostu taki pies zostaje u mnie na dożywotnim domu tymczasowym.
Co dalej z pani domem?
No liczę na to, że dalej uda się odbudować i w końcu tutaj przeprowadzić i po prostu stworzyć ten raj dla psów, o którym tyle czasu marzyłam.
Mieszkanka naszego miasta jest zaangażowana w liczne akcje społeczne, przede wszystkim pomagające bezdomnym zwierzętom. Teraz to ona znalazła się w potrzebie i liczy na to, że mieszkańcy naszego miasta i nie tylko otworzą swoje serca i pomogą jej zabezpieczyć, a potem odbudować dom, do którego jeszcze nie zdążyła się wprowadzić. Jeżeli chcecie pomóc, na naszej stronie internetowej w artykułach opisujących tę interwencję znajdziecie adres zrzutki internetowej.